Robicie coś. A chcielibyście coś robić, to chodźcie ze mną zrobić taką skrzynkę. Taki nosidło, albo jeśli wolicie, organizer. Ale pierwotnie było to pomyślane jako nosidło na butelki i puszki piwa. Od tego zależą wszystkie wymiary. Okazało się jednak, że można to również wykorzystać jako bardzo uniwersalną skrzynkę. Jak sami widzicie, w tej jednej są jakieś narzędzia, a ta druga służy jako taki organizer na sztućce do naszej letniej jadalni. To jest już kilkuletnia skrzynka. Zrobiłem ją właściwie z resztek, ponieważ z dużego sklepu przyszedł do mnie materiał płytowy, który był przełożony taką dziwną płytą, coś pomiędzy MDF a płytą pilśniową, taki lekki, dość włochaty i miękki. Więc zostawili tutaj, żebym wyrzucił, spalił. A ja to wykorzystałem między innymi do skrzynki. Kiedy to zostało przeszlifowane i pomalowane lakierem, powierzchnia się wzmocniła i jest to całkiem użyteczne. A wtedy robiłem te połączenia za pomocą frezarki kształtowej, która jest przeznaczona specjalnie do szuflad. A tutaj przydało mi się to, ponieważ ten kształtowy łącznik ładnie trzyma podczas klejenia, nie rozchodzi się. Oczywiście dzięki temu profilowi zwiększa się również powierzchnia klejenia, więc połączenie jest ogólnie mocniejsze. Potem jest ta druga skrzynka, która jest znacznie młodsza. Zrobiłem ją stosunkowo niedawno do reportażu dla Rad Ptaka Sójki i już ją zrobiłem ze sklejki sosnowej stolarskiej. Myślałem, to dwunastka, to tylko dziesiątka, ma grubość około 10,4. Gdyby to była dwunastka. Te połączenia są ścięte pod kątem 45 stopni i użyto tam lameli. Właściwie dno jest zrobione w obu tych skrzynkach tak samo. Wewnątrz jest wyfrezowany lub wycięty na pile stołowej rowek, a w nim umieszczone dno o grubości około 6 do 8 mm. Te wewnętrzne przegrody mają idealną grubość 6, maksymalnie 8 mm. Jeśli chodzi o wnętrza, to tutaj właściwie tę podłużną przegrodę zrobiłem na stałe, a wsuwają się tam tylko te poprzeczne, więc może powstać przestrzeń podzielona na 6 równych części, albo przestrzeń, gdzie są dwie małe i dwie większe części, a jeśli wyjmiesz obie te przegrody, to powstaną dwa równe podłużne otwory.
Tutaj zrobiłem to trochę inaczej, właściwie jeszcze prościej. Całą tę wewnętrzną wkładkę można wyjąć, więc albo macie to podzielone na 6 części, albo macie całą przestrzeń do dyspozycji, jeśli chcecie tam włożyć coś większego. I właściwie w ten sam sposób zrobimy to przy skrzynce, którą będziemy teraz robić. Chcę ją zrobić z tej samej sklejki jak tutaj. Mam ją za sobą. I tym razem nie chcę robić tego połączenia w jakiś skomplikowany sposób, ale po prostu na styk, łącząc za pomocą kołka. Tam pojawia się problem, jeśli będziesz wycinać rowek na dno na pile stołowej, że z boku będą widoczne takie małe otwory, które albo możesz wypełnić szpachlą, albo jeśli bardzo ci przeszkadzają, to musiałbyś frezować te rowki i nie frezować ich do samego końca. Wymiary są ustalone, wysokość 30 cm, długość 26 cm, a ponieważ te boki będziemy kleić między te fronty, to zrobimy je szerokie na 16 cm. I jeszcze jedna rzecz dotycząca tej skrzynki, robiłem ją tylko z jakichś resztek, więc nie miałem dużego wyboru, dlatego udało mi się, że wzór na bokach jest poziomy, a tutaj pionowy. Jeśli byście to lakierowali, to nie ma znaczenia. Jeśli chcielibyście to zostawić naturalnie i to przeszkadza, musicie to zrobić inaczej. Polecam uciąć ten pas o szerokości 30 cm i w tej szerokości zmieszczą się te dwa fronty jeden nad drugim, więc potem będziecie mieli ten sam wzór. I oczywiście zależy, czy ten pasek utniesz z tej płyty wzdłuż, czy w poprzek, wtedy będziesz miał wzór poziomy dookoła, albo odwrotnie, pionowy dookoła. To już zależy od twojego gustu. Więc czego będziemy potrzebować do tej produkcji? Oprócz materiału, to znaczy płyty 12 mm i potem jakiejś cieńszej 6 do 8 mm oraz tych patyczków, będziemy potrzebować najlepiej piły stołowej. Przytniemy wszystkie części, a następnie jakąś piłą, którą wykonamy te kształtowe cięcia, czy to ręczną piłą włosową, czy piłą prostoliniową, piłą taśmową. Zależy od tego, co kto ma do dyspozycji. Im dokładniej będziesz ciąć, tym mniej będzie potem szlifowania i wystarczy ci tylko papier ścierny lub płótno ścierne na jakimś zaokrąglonym klocku. Jeśli nie będziesz ciął zbyt precyzyjnie, przyda się wydajniejsza szlifierka, na przykład wrzecionowa oscylacyjna. Albo możesz to zrobić tak jak ja, robiąc tylko jeden egzemplarz, który perfekcyjnie wyszlifujesz i jako szablon. Obkaśnij TSE tona. Jakiś inny kawałek to wytniesz, a potem za pomocą frezarki z łożyskiem skopiujesz ten oryginalny, perfekcyjny kształt. I możesz to robić dowolną ilość razy. To się opłaca, jeśli będziesz robić więcej tych skrzynek.
Do samego łączenia użyję tego przyrządu do kołkowania z Unimaxu. A ja go zamówiłem nie tylko dlatego, że jest idealny do tej skrzynki, ale także dlatego, że to jeden z wielu przyrządów, które są bezpośrednio produkowane w Unimaxie. Unimax jest znany jako sklep z narzędziami i wyposażeniem dla warsztatów, serwisów samochodowych, serwisów opon, ale mało kto wie, że wszystko to zaczęło się dawno temu od produkcji różnych przyrządów i ta produkcja trwa do dziś. Myślę, że to wcale nie jest zwyczajne, aby taki e-sklep miał również swoje własne produkty, więc po pierwsze chciałem zobaczyć tę produkcję, a po drugie porozmawiać o tym także z właścicielem Unimaxu. Jesteś pewien, że to już jest włączone? Tak. Dobrze. Sprawdzałem to. Więc możemy to uruchomić. To zamknij to.
Teraz to zielone. Prosto zielone. Zazwyczaj jeszcze się pomodlą, dokąd to poleci. Zobaczycie. To wszystko.
Od dłuższego czasu produkujemy przyrządy kołkowe, stały element. Nie rozumiem, co ci stolarze z tym robią, ale to się sprzedaje od lat. Robimy to może już 20 lat. Wtedy tutaj konkurencyjna firma Anka produkowaliśmy to z masywu duralowego. Piękna robota, piękna praca i oczywiście niesamowite koszty. A my w tym czasie podeszliśmy do tej konstrukcji trochę inaczej. Wyprodukowaliśmy narzędzie, wytłaczamy sobie profil aluminiowy. Oczywiście nie jest to tak całkiem proste, jakby się wydawało, ponieważ ten przypadek wymaga wykazywania pewnej płaskości i wyprodukowania tego profilu w hucie aluminium tak, aby miał odpowiednie parametry geometryczne. Ponieważ wyciśnięcie tej bułki z tym kształtem profilu spada, to nie jest problem. Ale utrzymanie w tej długości na 650 do 600 ml przyrządu jest pewnym utrudnieniem, czyli tutaj to w dużej mierze zależy od partnera kooperacyjnego. Ale to jest ładny produkt, jest tam mnóstwo precyzyjnie wywierconych otworów, mnóstwo gwintów i możemy zobaczyć, jak taka rzecz jest produkowana. To zaskakująco szybkie i jest jak cud, że dzisiejsze parametry cięcia pozwalają, aby wiertło koronowe tak brutalnie wchodziło w materiał. Na pewno warto zobaczyć to na żywo.
Jako zdrowy patriota oczywiście doceniam taką inicjatywę i myślę, że byłoby dobrze, gdyby Unimax na swoim e-sklepie miał przy przyrządach, które produkuje, czy to listwy kołkowe, masywne ściski stolarskie, wałki szlifierskie czy zaciski jednoręczne, jakieś oznaczenie, czy to czeską flagę, czy na przykład wyprodukowane u nas. Myślę, że ludzie podobnego usposobienia jak ja na pewno by to docenili.
No i jednym z tych przyrządów są właśnie te listwy kołkowe, które są produkowane w kilku różnych wersjach, jeśli chodzi o długość i także średnicę tych tulei wiertniczych. To jest właściwie najmniejszy element, który ma tuleje wiertnicze o średnicy 6 mm i jest idealny do łączenia materiału o grubości około 12 mm. Inaczej ten przyrząd jest tak zwany do krawędzi, to znaczy, gdy chcesz łączyć dwa kawałki w L, w przypadku również na styk, ale jeśli chciałbyś zrobić połączenie typu T, to znaczy tę krawędź gdzieś do powierzchni, będziesz potrzebować podobnego przyrządu, ale tak zwanego do powierzchni. Tym razem poradzimy sobie z tym przyrządem do krawędzi, który właściwie pozwala nam wiercić otwory zarówno w samej krawędzi, jak i w elemencie przeciwległym. Sprytne, że tuleje wiertarskie mają różną długość, zarówno dla tej krawędzi, jak i dla tej powierzchni. Więc możecie mieć ogranicznik na wiertle zawsze w tym samym miejscu. Widziałem przyrządy, które mają to zrobione inaczej. A potem musisz mieć dwa wiertła z różnie ustawionymi ogranicznikami. W przypadku dwóch wiertarek nie wydaje mi się zbyt częstym rozwiązaniem. Tutaj widać, że ktoś myślał. Dostawy są plastikowe zatyczki. Takie idiotodporne, żebyście mogli zatkać otwory, którego nie używasz. My na tę odległość użyjemy właściwie tylko dwóch otworów, więc resztę zaślepiłem. W skład dostawy wchodzi również taki prosty ogranicznik do wiertła. To właściwie tylko takie proste etui z śrubą dociskową, z imbusem. To jest wygodne, jeśli ten ogranicznik wyjdzie na tę cylindryczną końcówkę, ale gorzej jest, jeśli wyjdzie już gdzieś w tę spiralę. Ponieważ po pierwsze ta śrubka może uszkodzić fazetkę, a po drugie przy cieńszych wiertłach może spowodować ich zgięcie podczas dokręcania, co sprawi, że będą bić. Więc ja wolę, kiedy to możliwe, używać takiej złożonej tulei wiertarskiej lub ogranicznika wiertarskiego. W ten sposób zrobimy dwa przeciwległe rogi, a potem będziemy musieli prześrubować ten ogranicznik na drugą stronę i dokończymy te pozostałe dwa przeciwległe rogi. Kiedy mamy wszystko nawiercone, możemy zacząć kleić. Najpierw nanoszę klej do otworów w tych krawędziach i wbijam kołki na styk, aż klej zacznie wypływać z tych rowków. Dzięki temu mam pewność, że jest to wszędzie wokół tego kołka i perfekcyjnie przyklejone. Dopiero potem nałożę klej przeciwległych otworów na krawędź, wszystko to złożę razem.
I dobrze jest to oczywiście ścisnąć. Idealne do tego są masywne ściski stolarskie. Jeśli ich nie macie, możecie użyć jakichkolwiek innych zacisków, ale ważne jest, aby ściskać właśnie w osi bocznej, ponieważ jeśli umieścicie to gdzieś w środku, to czoła się wygną i po pierwsze nie będzie to ładne, a po drugie nie będziecie mogli tam włożyć nawet tych przegród. A co do tego pręta, to możecie użyć pręta, tak jak ja to zrobiłem. To jest z jakiegoś dziecięcego łóżeczka. Konkretnie ma średnicę 16 mm i w obu tych przypadkach jest to właściwie wsunięte do ślepych otworów i następnie jeszcze przyklejone, aby się nie obracało i aby to też trzymało się razem, ponieważ przy tym cieńszym materiale mogłoby grozić, że wypadnie na zewnątrz. Jeśli jednak chcesz mieć pewność, możemy to zrobić trochę inaczej, mianowicie przewiercić te otwory na wylot. Możemy zrobić ten pręt nieco dłuższy i zabezpieczyć wystające końce za pomocą jakiegoś kołka. Wtedy jednak będzie to oczywiście wystawać poza boki. Jeśli chcesz, aby było to równo, to przytniemy pręt na taką samą długość jak skrzynka. Końce nacinamy, wsuwamy to do tych otworów, sklejamy i do tych nacięć wklejamy i wbijamy małe klejni. One to perfekcyjnie rozciągną, więc świetnie trzymać, a po wyschnięciu kleju można to przyciąć i wyszlifować, więc będzie to element, który będzie wyglądał bardzo ładnie, to połączenie będzie ekstremalnie mocne. Jeśli chodzi o te wewnętrzne przegrody, to jest proste. Tę podłużną dzielimy na trzy części i w połowie wycinamy rowek, który będzie tak szeroki, jak grubość tego materiału. To samo robimy na środku przegród. Składamy to razem, wkładamy do środka i skrzynka jest gotowa. No a na koniec oczywiście jakaś obróbka powierzchniowa. Można użyć lakieru kryjącego albo zostawić to w stanie naturalnym i tylko na przykład nasączyć jakimś olejem woskiem. Oczywiście zależy to od Twojego gustu, a po drugie od sposobu użycia i wystawienia na ewentualne warunki atmosferyczne. Bez względu na to, jaką techniką łączenia zdecydujesz się wykonać taką skrzynkę czy nośnik, link do wszystkich tych przyrządów znajdziesz jak zwykle w opisie pod filmem. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i róbcie coś.